Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, jestem już dzisiaj po imprezie. Poszliśmy mega późno spać, bo jakoś po drugiej. O, na zdrowie wiadomo. Tak mnie wczoraj rozbolała pod koniec głowa, ale było super, bardzo fajnie było. Jedzonko poszło, wypiliśmy, pojedliśmy, w ogóle zrobiliśmy grzańca bezalkoholowego i wyobraźcie sobie, że mi było przez cały wieczór tak strasznie gorąco, że nie wypiłam ani łyka. I ja piłam takiego bezalkoholowego drinka i bezalkoholowe prosecco, ale zaraz wam pokażę, jaki dostałam cudowny prezent, ale muszę się obudzić, więc potrzebuję kawy. Na szczęście mam już zrobioną, bo domu mi zrobił. Dostałam kartę podarunkową do Aomi. To jest taka ręczna ceramika. Rok temu dostałam od Zuzy taką miskę z tej firmy. Coś sobie wybierzemy fajnego, może jakiś talerz, zobaczymy. Dostałam świecę cynamonową i aromat świąteczny z Ziai i w ogóle to jest peeling cukrowy, a mi się skończył peeling i tak bardzo potrzebuję peelingu. Mus do ciała, żel pod prysznic i krem do rąk, czyli idealne nie duo, to jak się mówi, jak jest duo, a jak jest cztery. Idealny zestaw świąteczno-zimowy. Już sprawdzałam zapach, ale <laughs> powiem wam, że nic nie poczułam przez to, że wcześniej powąchałam tę świeczkę. I pokażę wam jeszcze coś specjalnego. Jakiś miesiąc temu narzekałam Zuzce, że mega chciałabym mieć kalendarz adwentowy z herbatami, ale albo te kalendarze są potwornie drogie, albo mają na przykład, nie wiem, 10 smaków, a ja bym chciała zawsze mieć inny smak. Wiecie, nie żeby po prostu cały czas to samo pić. Zuza zrobiła mi kalendarz. Tutaj, proszę bardzo, jest jedynka. Kupiła takie piękne pudełeczka, które przydadzą się później na przykład na następny rok. Zaraz otwieramy, bo mamy do otworzenia aż 3 pudełeczka dzisiaj. Boże, to jest piękne. Tak to wygląda wszystko. Powiedziała, że miała mi to poukładać w choinkę, ale kompletnie nie było czasu. Więc wyciągamy jedynkę, wyciągamy trójkę i musimy znaleźć dwójkę. Jak widzicie jakiś syf w tle, to nieważne, bo jesteśmy świeżutko po imprezie. A w ogóle, jakbyście chcieli wiedzieć, ja też Zuzce zrobiłam kalendarz, ale kompletnie wam nie pokazywałam tego, co jest w środku, bo no wiecie, jest ryzyko, żeby zobaczyła i że nie miałaby niespodzianki przy otwieraniu. Ona też pewnie nie pokazywała za wiele, ale ja jej zrobiłam taki kalendarz z pozytywnymi słówkami. Jak chcecie zobaczyć, to wbijajcie do niej. Myślę, że może coś będzie pokazywać, a jak nie, no to trudno. Wczoraj otworzyła 2 okienka już i pokazała, więc wbijajcie do Zuzki, zobaczycie, co tam gotowałam. A my teraz otwieramy aż 3 okienka, okej? 3 okienka, to jest świetne dostać później kalendarz i otwierać dużo naraz. Jedyneczka.
A! Ej, dobra! Zuza! Zuza, powaliło cię. W kalendarzach adwentowych jest jedna herbata. A ja mam tutaj z 9 albo 10. Puka Night Time. Płatki owsa, lawenda i kwiat limonki. Coś takiego. O, to może być dobre. I jeszcze, że night time, to znaczy, że nie ma kofeiny, jest pyszne. Na pewno. Super. Ja w ogóle przesada. Powiedzcie sami, że przesada. Ja się spodziewałam, że kalendarz z herbatami to będę miała tutaj taką jedną herbatę. Zuza, napiszcie tak. Zuza, przesadziłaś. Przesadziłaś. Ale będzie pite. Dobra, teraz dwójeczka. Zuza mówiła, że tu są herbaty i nie tylko. Mamy herbatkę, jest kartka. Znowu dała dużo herbat. Ja nie mogę z tego. Ale pachnie. Znowu mamy mnóstwo herbat, nie tylko jedną, więc ja chyba nie będę przez najbliższy czas kupować herbat. Wycięła karteczkę i dała napis, co to za herbata. I tutaj mamy od Liptona herbatka owocowa, truskawka i rabarbar. To będziemy dzisiaj pić. Będziemy to dzisiaj pić. Oszalałaś, Zuza, oszalałaś. Trójka. Ciężki zawodnik. O, maliny w czekoladzie. W czekoladzie nie jadłam jeszcze śniadania, ale sprawdzamy tę malinę w czekoladzie. Wjeżdżamy w to. Dobre. Czy ja mogę otworzyć już wszystko? To jest tak cudowne. To jest tak cudowne otwierać takie małe pakunki. Coś pięknego. Jedyny kalendarz adwentowy, jaki ja miałam kiedykolwiek w życiu, to taki, wiecie, za 2 złote z Biedronki z czekoladkami. Nigdy nie miałam czegoś takiego. A tutaj mój drugi kalendarz adwentowy to jest taki stworzony po prostu przez Zuzkę. Nie wiem, co powiedzieć. Już się nie mogę doczekać kolejnych pakunków. Słuchajcie, to jest czwórka. Czwórka jest piękna i jutro otwieramy. Nie wiem, jadę teraz totalnie na spontanie z nagrywaniem tego filmu. Nie wiem, ile z tego odcinków wyjdzie. Znaczy, ile dni będzie w tym filmie, czy to będzie dzień, jeden dzień ze mną, to będzie jakiś weekly, czy to będzie coś. W każdym razie po prostu ja będę sobie codziennie nagrywać otwarcie tego kalendarza i wrzucać tam do różnych filmów, bo chcę wam pokazać, co Zuza przygotowała i nie mogę się doczekać. Później jak ogarniemy chatę, to sobie gdzieś to ładnie ułożę. Te już idą ze mną i myślę, że ta truskawka z rabarbarem będzie pita, a to drugie to night time będzie wieczorem. Na razie siadam i piję kawę, przejrzę sobie YouTube'a, co tam się działo. Na śniadanko buły z boczniakiem. I te buły tak strasznie stwardniały wczoraj, ale namoczyłam je wodą. W ogóle tak, z jednej strony i z drugiej polałam wodą te bułki. Na chwilę do piekarnika, dodałam jeszcze do środka trochę keczupu i te buły już będą prawie jak 21 w ogóle. To wisiało tak, wyglądało, jakbym miała 21 lat i byłoby to pewnie bardziej zgodne z prawdą, bo ja nie czuję się na 27 lat.
Uwaga, moi drodzy, ułożyłam sobie tutaj ten kalendarz i wiecie, co się stało? Pomyliłam jedynkę z dziesiątką, bo dziesiątka ma jedynkę i takie kółko. I ja myślałam, że to jest dekoracja. <laughs> Więc otwieramy dzisiaj jedynkę, a przez te dni muszę zapomnieć, co było w dziesiątce. Ale no, jedynkę trzeba otworzyć. Więc niestety tej dziesiątki się nie napijemy dzisiaj. Musi być po kolei. Też fajnie się zapowiada. Puka Love. Co tu mamy? Lawenda i chamomil, nie wiem, co to jest. Będziemy testować później. Ale pięknie to wygląda. Brałam się, bo oczywiście człowiek nie może się nie ubrudzić. W tle chodzi zmywarka, więc nie wiem, czy mnie dobrze słychać, ale otworzyłam te kosmetyki z Ziai. W ogóle muszę wam powiedzieć, że ja kiedyś mega lubiłam Ziaję. To są tanie kosmetyki i bardzo dużo kiedyś używałam. Teraz nie, ale słyszałam, że mają kilka perełek. Ale tu jest taki zestaw spa i otworzyłam peeling cukrowy o zapachu piernik, imbir i cynamon. Tak bardzo chciałabym wam dać to powąchać, że to jest niewiarygodne. Uuu, to pachnie. Uff. Zrobimy sobie dzisiaj albo jutro przed urodzinami wielkie giga spa. Dziewczyny Jula i Ala przyniosły wczoraj wegański sernik, tofurnik z tofu. <laughs> Tak, z tofu, który smakuje totalnie jak sernik. I w ogóle była wielka dyskusja podczas imprezy, bo na górze są migdały, ale jak ja to pierwszy raz zobaczyłam, pomyślałam, że to ryż. W domu pomyślał, że to makaron orzo. Ktoś jeszcze mówił, że to starty ser. Generalnie w życiu bym się nie domyśliła, że są to migdały. <laughs> Dajcie znać, czy widzicie tutaj ryż, bo jest to totalnie 100% ryż. Wika przyniosła coś, co nie wiem, nie pamiętam nazwy, ale jest przepiękne. Ale Wika to jest po prostu, no ona powinna zawodowo takie rzeczy piec i sprzedawać i zyskać na tym fortunę. I to były jedyne słodycze na imprezie, bo ja wszystko na słono przygotowałam. I w środku mamy gorzką czekoladę, coś tam orzechowego. <laughs> I nie powiem wam dokładnie, ale jest to przedobre. W ogóle wczoraj miałam taki dzień luźny, totalnie nic nie robiłam. Siedziałam i oglądałam na przemian YouTube'a i Grę o Tron i nic dla was nie nagrałam, więc po prostu dzisiaj dopełnimy sobie ten film, żeby było dużo fajnych rzeczy. Ja właśnie będę zaraz piec zawijasy pizzowe. Czekam też na zakupy, bo ostatnio jak byliśmy na zakupach, no to były zakupy na tę imprezę, a teraz po prostu zamówiłam takie rzeczy, żeby przygotować jakieś obiady, żeby było jedzenie po prostu na nadchodzący tydzień. No wam pokażę hola, a teraz idziemy jeszcze zrobić herbatkę i otworzyć kalendarz, bo dzisiaj jest 4 grudnia. Miałam do zużycia ciasto francuskie, bo zostało jeszcze otwarte trochę i zaczęłam też nowe i zrobiłam takie znowu zawijasy pizzowe, tym razem bez szpinaku, bo miałam tylko pieczarki, mozzarellę, cebulę. Tego jest jeszcze passata. Będziemy zaraz to zapiekać.
O, to jest moja ulubiona herbata z Liptona. Mam ją i uwielbiam. Melisa wiśniowa. Ona jest przepyszna. Przyszły mi zakupy i zaraz wam pokażę, ale <laughs> miałam dzisiaj najbardziej żenującą i taką niekomfortową sytuację podczas odbioru tych zakupów, bo zamówiłam je online i zawsze z Frisco zamawiam z Frisco i zawsze jest tak, że pan przychodzi, wydaje mi te torby, ja je sobie zabieram tam, wiecie, do przedpokoju, przesuwam i później on mi daje ten czytnik do płacenia. No i teraz przyszedł pan i zanim mi dał torby, no to chciał, żebym zapłaciła. On miał dwa takie no coś z ekranikiem urządzenia. No i się mnie zapytał, czy zbliżeniowo, czy blikiem. Ja powiedziałam, że zbliżeniowo. No i on mnie tak trzyma, a ja trzymam telefon już z gotową płatnością, bo ja płacę zawsze telefonem. No i tak stoimy, i stoimy, i stoimy. I ja myślałam, że po prostu coś się łączy, bo pracowałam kiedyś jako kelnerka i pracowałam kiedyś na barze. Wiem, że czasami terminal ma swoje humory. No a się okazało, że on czeka na mnie, a ja czekam na niego i tak... <laughs> Przejdźmy do zakupów. Zaraz Wam pokażę wszystko chyba tak na blacie, ale wzięłam sobie dwa takie mleka na bogato, bo one są drogie dosyć, one chyba 13 czy 14 zł kosztują, ale było, że już karton za 10 zł, a nie było na Frisco tańszego mleka, a kończy mi się mleko. Nie będziemy w najbliższych dniach jechać do Lidla, więc mogłam wziąć w tej sytuacji Alpro za 12. Więc stwierdziłam, że wezmę sobie Oatly, bo bardzo lubię, po dyszce za karton. I zaraz Wam pokażę resztę zakupów, tylko muszę po prostu pozbyć się tego cringe'u. To była bardzo dziwna sytuacja. No. Dwie pomidorowe pasaty, kalarepa, mój ulubiony miks. Zawsze to zamawiam, zawsze z tego surówka super wjeżdża. Por, dzisiaj na obiad, rukola, pieczarki i szczypiorek. Miały być śliwki i mandarynki, ale były wyprzedane, więc wzięłam koszyk kiwi, pomidory, mozzarella, ich jest więcej, ale chyba w innym koszyku. Ogórki kiszone, sałata. Mamy dwa opakowania gotowanych buraczków, bo tak jak Wam mówiłam kilka razy już, zima to jest okres na buraki dla mnie. Dwa opakowania wege kurczaka ulubionego i wzięłam tylko dwa, bo mam jeszcze w zamrażarce chyba jedno czy dwa opakowania. Kapusta kiszona, dwa twarogi i wzięłam cztery śmietanki ramy, bo ostatnio nie ma ich u mnie w Kauflandzie, a ja je bardzo lubię, więc wzięłam sobie po prostu cztery takie na Frisco. Soczewica czerwona, bo się skończyła. Każda soczewica jeszcze powinna być w torbie zielona. Wzięłam taką zupę pieczarkową mrożoną, ale ja ją zrobię taką na wypasie, więc będzie jeszcze włoszczyzna, do tego będzie jeszcze Soczewica. Wzięłam też warzywa na patelnię na szybki obiad. Do tego mamy taki zakwas na żurek i będziemy robić prawdopodobnie w weekend fajny taki bożonarodzeniowy odcinek, gdzie będę pyszne jedzenie jeść. Więc mamy zakwas. Do tego dwa mleka sojowe, głównie dla domu, paczka cornflakesów, zielona soczewica, przyprawa do piernika, bo teraz jej nadużywam, dżemik do naleśników, mąka, bo się skończyła prawie. Tutaj mam zapakowane dwa chleby i to wszystko. Robimy sobie wieczorne przedurodzinowe spa i wykorzystam ten peeling cukrowy i będę pachnieć jak piernik. Uwielbiam ten zapach. Przetestowałam go już sobie na ręce i powiem Wam, że taki zapach cudowny zostaje. A przecież ja mam jeszcze balsam i wezmę sobie też ten żel pod prysznic. O, ale będzie piernikoza. Już jutro. Takie pingwinki na mnie czekają. Słuchajcie, musimy coś zjeść, bo sobie przypomniałam, że mam kilka sztuk w lodówce. A co mam w lodówce? Co mam w lodówce? Tudu! Mandarynki! Jest grudzień, więc jemy mandarynki. Nienawidzę obierać mandarynek. No, nienawidzę tego obierać. Jak macie jakiś dobry sposób na obieranie mandarynek, to dajcie znać, bo to jest jakaś katorga. Kocham jeść mandarynki, ale naprawdę obieranie tego. Lubię też na przykład jeść pomarańcze, ale też weźcie to obierzcie, no. Najlepsze są na przykład jabłka. Myjecie i jecie. A banany? Znaczy ja nie lubię za bardzo tak o bananów. Lubię dodać do czegoś na przykład jakichś placuszków czy owsianki pieczonej, ale banan to jest w ogóle nawet nie myjecie. Otwieracie, jecie. Prosto po sklepie możecie sobie zjeść. A mandarynki to jest taka babranina.